Witajcie. Kilka dni temu mieliśmy komunikaty o rzekomej rakiecie, która rzekomo przeleżała w lesie pół roku i dopiero koń, przepraszam, jeździec ją odnalazł. Nawet to, że była to rakieta, przyjmujemy w komunikacie, opierając się, opierając się wyłącznie na autorytetach. I gdy jeszcze nie opadł kurz po rakiecie, a raczej pył z betonu, to mamy nowy news rodem z Benny Hilla. Jeszcze odbija się echo, pochwał jaką to mamy najlepszą armię. Mnie tu kadzą, pisał Krasicki. To ministro, Ministerstwo Obrony Narodowej przekazuje komunikat o tym, że coś im wleciało w przestrzeń powietrzną od strony Białorusi i zgubili to w okolicach Rypina. I prawdopodobnie z tego, co oni piszą, był to balon, obiekt niesiony wiatrem. Tak dla przypomnienia. Alert został wysłany do ludzi, by nie dotykać i zgłosić, może znów jakiś koń z jeźdźcem odnajdzie. Tylko mnie zastanawia jedno. Często odwiedzam stronę Flight Radar dwadzieścia cztery i często na tej stronie nad Polską trafiam na takie cuda techniki jak ten tutaj Boeing E trzy C AWACS, czyli latający radar. To nagranie z trzynastego i czternastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bo ten samolot latał przez praktycznie pół nocy i był również latająca cysterna zabezpieczająca ten, ten, a tego AWACSa. Takich samolotów obserwujących gościmy często na naszym niebie. Ja rozumiem, że ich oczy, radary są skupione na Ukrainę. To mogliby na chwilę chociaż spojrzeć na przestrzeń, w której latają i pomóc naszym niedorajdom w obserwacji i śledzenia balonu. W tym przypadku. A teraz już tak poważnie. Czy uważacie, by można było coś zgubić lub nie kontrolować, mając taką moc obserwacyjną, jaką posiadają Stany Zjednoczone, które tutaj często goszczą, jak, jak widać, i mają wgląd na całą tą przestrzeń powietrzną? Znów przypomnienie z cybernetyki. My jesteśmy systemem samosterownym, mając zewnętrznego organizatora. Jeżeli ten organizator uzna, że będziemy coś śledzić, to to będziemy śledzić. Jeżeli uzna dla swoich korzyści, że coś mamy zgubić, to zgubimy to, nawet reklamówkę z Biedronki. Dlatego uważajcie na prowokacje i fałszywe flagi. Dzięki za wysłuchanie i obejrzenie i do następnego.